Krzycz trybson! Krzycz trybson! Krzycz trybson!
No więc, nie zaczyna się zdania od no więc. No więc, dziś pogadamy o ekipie z... Było! Ekipie z Warszawy. Ale tym razem podejdę do tego wszystkiego troszkę z innej strony. Mianowicie nie będę mówił, jak są tępi, jak źle się prowadzą, czy jak bardzo nie mają mózgu, bo...
Kim ty w ogóle, kurwa, jesteś, pajacu?
No właśnie, kim ja kurwa jestem, żeby oceniać drugą osobę? Ale żeby nie było, nie jestem jakimś prawym i sprawiedliwym człowiekiem, który broni wszystkiego i wszystkich, bo sam z początku jeszcze przed pierwszym odcinkiem zacierałem ręce mówiąc, no to niezła cebulka będzie. I szczerze mówiąc nie zawiodłem się. O tym wszystkim mówił już naprawdę bardzo dawno temu sam Pele.
Wszystko za friko i non stop bzykanie.
No co, Kieras był tam?
Nie on, jego siostra była.
Nie chcę teraz wyjść na jakiegoś psychofana, ale zauważyłem ostatnimi czasy, jak kilku youtuberów wyśmiewa, wyzywa i pyta, jak można oglądać te gówno, po czym opowiada o najnowszych odcinkach. Zastanawiam się tylko, którzy są bardziej żałośni i z kogo wypada większa cebula. Ci z ekipy, czy ci, którzy usilnie próbują się wywyższyć bądź pokazać swą, nie wiem, odwagę w internetach? Kiedyś już mieliśmy podobne do tego bar i Big Brother. Może po prostu niektórzy nie wiedzą, na czym polega tego typu show. Tu właśnie o to chodzi. I o to samo chodziło w zagranicznych edycjach tego programu. Imprezy, alkohol.
I non stop bzykanie do rana.
Bohaterzy ekipy z innych krajów mają swoich fanów, od których dostają wiadomości, a nawet listy. U nas tworzy się fanpage. Okej, przyznam, niektóre są naprawdę śmieszne, ale myślę, że trzeba zachować jakieś granice i nie można się wpieprzać w ich życie prywatne. Oglądając ten program, człowiek powinien rozsiąść się, wziąć do ręki ulubioną przekąskę i rozerwać choćby na chwilkę, nie szukając na siłę jakichś autorytetów.
Autorytet. Powaga, wpływ, znaczenie, człowiek, instytucja, arbiter, znawca, wyrocznia, mistrz. To znaczy, że autorytet ma facet, co chciał zabić drugiego. A wcześniej ze strachu palnął parę głupich dowcipów. I wiesz co? Dokładnie tak jest. Tylko trzeba być w telewizji.
Ale już teraz wiem, że oraz staną się wręcz kultowymi tekstami i każdy na co dzień będzie ich używał.
Krzycz trybson! Księżniczki!
Jeśli nie wierzycie, to zapraszam do mojej klasy. Będę z wami szczery, do tego odcinka natchnęło mnie to, że odłączyli mi M T V. Także po kolejnym odcinku napiszcie pod tym filmem, co ciekawego się działo i jakie kolejne teksty Trybsona staną się legendarne. A teraz już się z wami żegnam. Życzę wam ciepłej niedzieli, klikajcie pajacyka i do zobaczenia za kilka dni.
Kiedyś nie trzeba było mieć podkoszulka od bossa i B M W, żeby powiedzieć dziewczynie, że się ją kocha. W telewizji byli czterej pancerni, wszystko było jasne.